Dwunasta godzina. Od czwartej do piątej rano. Jezus pośród żołnierzy. O Panie mój Jezu Chryste, padam na kolana w Twojej boskiej obecności, błagam Twoje najgoręcej kochające serce, aby zechciało mnie przyjąć do bolesnego rozważania dwudziestu czterech godzin, podczas których z miłości do nas zechciałeś cierpieć tak bardzo w swym uwielbionym ciele i w swej najświętszej duszy, aż po śmierć na krzyżu. Udziel mi pomocy, łaski, miłości, głębokiego współczucia i zrozumienia Twoich cierpień w trakcie rozważania dwunastej godziny. Jeśli zaś chodzi o godziny, których nie mogę zgłębiać, ofiarowuję Ci wolę z rozpamiętywania ich i zamierzam świadomie je rozważać w każdym czasie, który muszę poświęcić, bądź to na pełnienie moich obowiązków, bądź na sen. Przyjmij, o miłościwy Panie, moją pełną miłości intencję i spraw, aby była ona z pożytkiem dla mnie i dla wielu, tak jakbym rzeczywiście wykonała to, co z największą pobożnością pragnęłabym uczynić. Tymczasem dzięki Ci składam, o mój Jezu, że za pośrednictwem modlitwy wzywasz mnie do zjednoczenia się z Tobą. Aby jeszcze więcej podobać się Tobie, biorę Twoje myśli, Twój język, Twoje serce i zamierzam się nimi modlić, łącząc się cała z Twoją wolą i z Twoją miłością. Wyciągam też ramiona, by Cię objąć, kładę głowę na Twym sercu i zaczynam.
Życie moje najsłodsze, Jezu, gdy tak spałam, wtulona w Twe serce, czułam często ukłucia cierni raniących Twe najświętsze serce. I chcąc się obudzić, byś miał przynajmniej jedną osobę, która zauważyłaby wszystkie Twoje cierpienia i współczuła Ci, przytulam się mocniej do Twojego serca, a wyczuwając żywiej Twoje ukłucia, budzę się. Ale co widzę, co słyszę? Chciałabym ukryć Cię w swoim sercu i zamiast Ciebie wystawić siebie na przyjęcie tak bolesnych cierpień, obelg i potwornych upokorzeń. Lecz jedynie Twoja miłość mogła znieść tak wiele zniewag. Mój najcierpliwszy Jezu, czegóż mogłeś oczekiwać od tak dzikich ludzi? Widzę, że szydzą z Ciebie, opluwają. Blask Twego pięknego spojrzenia przysłonięty jest gęstą plwociną, którą potoki łez wylewanych dla naszego zbawienia zmywają z Twych oczu. A Twoi wrogowie, mając serca niezdolne do ujrzenia blasku Twego wejrzenia, ponownie plują na Ciebie. Inni, jeszcze bardziej zuchwali w czynieniu zła, rozwierają Ci usta i wypełniają je śmierdzącą plwociną, także sami są tym obrzydzeni. Część śliny spływającej po twarzy odsłania majestat Twego oblicza i Twą nadludzką łagodność. Wtedy ich ciało przeszywa dreszcz i wstydzą się samych siebie, by działać swobodniej i by jeszcze lepiej móc się na Tobie wyładować, przywiązują Ci oczy brudną szmatą, biją Cię bezlitośnie, wleką, depczą po Tobie, ponownie biją. Biją Cię po twarzy, drapią, ciągną za włosy i potrącają. Jezu, miłości moja, serce mi się kraje, jak widzę, ile cierpień Ci zadają. Pragniesz, bym wszystko dokładnie obserwowała, ale ja czuję, że wolałabym zakryć oczy i nie oglądać tak drastycznych scen, zdolnych rozedrzeć każde serce. Jednak moja miłość do Ciebie każe mi przyglądać się wszystkiemu, co się z Tobą dzieje. Widzę, że nie oddychasz, że nic nie mówisz na swoją obronę, że jesteś niczym łachman w rękach żołnierzy i mogą zrobić z Tobą, co tylko zechcą. I widząc ich skaczących po Tobie, boję się, że umrzesz pod ich stopami.
Moja dobroci i moje wszystko. Ból, jaki czuję z powodu Twoich cierpień, jest tak ogromny, że chciałabym głośno krzyczeć, by niebiosa mnie usłyszały. Chciałabym wezwać Twojego Ojca, Ducha Świętego i wszystkich aniołów, a tu na ziemi, jak długa i szeroka, jako pierwsza zawezwać Twoją czułą mamę i wszystkie kochające Cię dusze, ażeby tworząc krąg wokół Ciebie powstrzymali bezczelnych żołnierzy od zbliżania się do Ciebie i tym samym do znieważania Ciebie i dalszego dręczenia. Razem z Tobą czyńmy zadośćuczynienie za wszystkie grzechy popełniane nocą, przede wszystkim za te czynione o zmroku przez członków sekt wobec Twojej sakramentalnej postaci oraz za wszystkie zniewagi doznawane od dusz, które nie pozostają Ci wierne podczas tej nocy próby. Ale widzę, moja znieważona dobroci, że żołnierze zmęczeni i pijani chcieliby odpocząć. Moje zaś biedne serce, udręczone i rozdarte, z powodu ogromu Twych cierpień, nie chce pozostać jedynie z Tobą, lecz odczuwa potrzebę towarzystwa jeszcze kogoś innego. Och, czuła mamo moja, Ty bądź mi nierozłączną towarzyszką. Obejmijmy razem Jezusa, aby Go pocieszyć. O Jezu, razem z mamą całuję Cię i błogosławię i razem z nią zasnę na Twoim uwielbionym sercu snem pełnym miłości.
O mój uwielbiony Jezu, wezwałeś mnie w tej godzinie męki, abym Ci towarzyszyła, zatem przyszłam. Wydawało mi się, że widzę Cię zbolałego i udręczonego, jak modlisz się. Wynagradzasz krzywdy, cierpisz oraz upraszasz zbawienie dusz najbardziej czułymi i wymownymi ze słów. Starałam się towarzyszyć Ci we wszystkim. Teraz zaś czuję się w obowiązku powiedzieć Ci dziękuję i błogosławię Cię, gdyż muszę się oddalić, by zająć się codzienną pracą. Tak, o Jezu, dziękuję, powtarzam tysiąc tysięcy razy. Chwalę Cię i błogosławię za wszystko to, co uczyniłeś i przecierpiałeś za mnie i za każdego z nas.
Dziękuję Ci i błogosławię Cię za każdą kroplę krwi, którą przelałeś, za każdy Twój oddech, bicie serca, za każdy krok, słowo, spojrzenie oraz za każdą gorycz i upokorzenie, które zniosłeś. Za wszystko, mój Jezu, dziękuję Ci, składam i błogosławię Cię. O Jezu, spraw, aby z całej mojej istoty płynął ku Tobie nieprzerwany potok dziękczynienia i błogosławieństw w taki sposób, ażebym mogła ściągnąć na siebie i na wszystkich potok Twoich łask i błogosławieństw. O Jezu, przytul mnie do serca swymi najświętszymi rękami i pobłogosław każdą cząstkę mojej istoty tak, aby nie mogło wydobyć się ze mnie nic prócz nieustannego hymnu na Twoją cześć. Dlatego zdaję się na Ciebie w podążaniu za Tobą. Co więcej, Ty sam będziesz się mną posługiwał. A ja od teraz pozostawiam moje myśli przy Tobie, aby bronić Cię przed nieprzyjaciółmi. Oddech mój oddaję, by Ci towarzyszył, moje bicie serca, by mówił Ci zawsze kocham Cię i odpłacić Ci miłością, której inni odmawiają. Oddaję kroplę mojej krwi, ażeby Ci zadość uczynić i zwrócić Ci honor i szacunek, których wrogowie Twoi poprzez przezwiska, opluwanie i policzkowanie chcą Cię pozbawić. Całą sobą pragnę Cię strzec. Mój ukochany, pomimo obowiązków pozostaję w Twoim sercu, boję się je opuścić. Ty mnie w sobie zatrzymasz, nieprawdaż? Bicie naszych serc będzie się wzajemnie rozumieć, stopi się w jedno, aby dać mi życie, miłość oraz nierozerwalną łączność z Tobą. Mój Jezu, jeśli byś spostrzegł, że mam zamiar uciec od Ciebie, niechaj Twoje bicie serca przyspieszy w moim, niechaj Twoje dłonie przycisną mnie mocniej do Twego serca. Niechaj patrzą na mnie Twoje oczy i cisną błyskawice ognia, ażebym czując Cię natychmiast powróciła do zjednoczenia z Tobą, o mój Jezu. Proszę o boski pocałunek. Obejmij mnie i pobłogosław. Ja całuję Cię w najsłodszym Twoim sercu i w Tobie spoczywam.
Jezus w więzieniu. Tę noc spędziłam w więzieniu razem z Jezusem. Współczułam Mu. Tuliłam się do Jego kolan, by być Mu podporą. I Jezus tak do mnie przemówił.
Córko moja, podczas mojej męki chciałem doświadczyć również pobytu w więzieniu, aby uwolnić stworzenie od uwięzienia w złych uczynkach. Och, jakimżeż karadnym więzieniem jest dla człowieka grzech. Pożądliwość pęta go i czyni z niego marnego niewolnika różnych namiętności.
Moje uwięzienie i moje łańcuchy rozrywają te pięta i uwalniają go. Dla kochających dusz moje więzienie było więzieniem miłości, gdzie można czuć się bezpiecznie, będąc chronionym przed wszystkim i wszystkimi. I wybierałem te dusze jako więzienia i żywe tabernakula, by mnie ogrzewały po zaznaniu przeze mnie chłodu kamiennych tabernakulów. Lecz jeszcze bardziej po zetknięciu się z chłodem stworzeń, które więżąc mnie w sobie, pozbawiają mnie życia z powodu zimna i głodu. Oto dlaczego bardzo często opuszczam więzienia tabernakulów i przychodzę do Twego serca, by się ogrzać od zimna, pożywić się Twoją miłością. A kiedy widzę, że mnie szukasz w kościelnych tabernakulach, wtedy mówię do Ciebie: czyż to nie Ty jesteś dla mnie prawdziwym więzieniem? Szukaj mnie w Twoim sercu i kochaj mnie.